Czy jestem dupkiem za powiedzenie mojemu mężowi, aby zaakceptował kompromis, który uzgodniliśmy w sprawie imienia naszego dziecka lub wymyślił lepszy kompromis? Mój mąż i ja spodziewamy się dziecka. Nie znamy płci, ale mogę urodzić w każdej chwili. Mamy wybrane imię dla chłopca i dziewczynki. Wybory są na ogół kompromisowe. Nie zgadzaliśmy się co do imion i mieliśmy różne przekonania na ich temat. On wierzy w formalne imiona, a dzieciom proponuje naprawdę solidne drugie imiona. Ja wierzę w nazywanie dziecka tak, jak chce się je nazywać, co mam po moich rodzicach, którzy nazwali mnie i moje rodzeństwo w ten sposób, a moje rodzeństwo zrobiło to samo. Na przykład ja jestem Lainey. Po prostu Lainey. Nie mam bardziej formalnej wersji mojego imienia. Nigdy nie czułam, że potrzebuję bardziej formalnego imienia. Moje imię pasuje do mnie jako 34-letniej kobiety tak samo, jak wtedy, gdy miałam 4 lata. Doprowadziło to do pewnych kłopotów, ponieważ bardziej skłaniam się ku imionom, które mój mąż uważa za pseudonimy. Uznałam, że jego wybór jest sztywny i nieatrakcyjny, a on uznał, że mój jest młodociany. Ale jemu podobała się Theodore, a mnie Fie i ostatecznie zgodziliśmy się na pełne imię dla niego, ale ja zawsze używałam Fie. Dla chłopca wybraliśmy Declan, a dla mnie Dex. Znowu on używał Declan, a ja Dex. Ale mojemu mężowi nie podoba się, że mówię tylko Fie lub Dex. Denerwuje go, że pełne imię jest ignorowane i powiedział, że wierzy, że moja rodzina i wielu naszych przyjaciół będzie używać imion, które ja nadaję. Powiedziałam mu, że kompromis działa tylko na tej podstawie, że on może używać pełnego imienia, a ja mogę używać zdrobnienia. Powiedział, że pełne imię wydaje się być ignorowane w ten sposób i powinnam używać obu, aby było bardziej sprawiedliwie, a ja powiedziałam mu, że to tylko jego podejście. Powiedziałam mu, że jeśli chce lepszego kompromisu, to lepiej niech wróci do stołu i rozważy inne imiona. Wcześniej imiona takie jak Bryn, Lyre, Piper i Freje zostały przez niego wykluczone, ponieważ nie spełniały jego standardów formalnych, ponieważ są krótsze. Powiedział, że są lekkie. Ale krótsze, bardziej formalne imiona wydają się być jedynym możliwym kompromisem dla nas, a on się nie zgadza. Powiedziałam mu więc, że musi zaakceptować to, na co już poszliśmy, albo znaleźć lepszy kompromis, który nie będzie oznaczał, że on postawi na swoim. Powiedział mi, że bardzo lekceważę jego obawy, a ja powiedziałam mu, że w ramach naszego kompromisu nosiłam już jego nazwisko, na którym mi nie zależało, więc powinien być bardziej skłonny do współpracy ze mną, jeśli chce zmienić imiona.